Święta Bożego Narodzenia to święta przede wszystkim rodzinne. Życzymy Wam, abyście w tym trudnym okresie mogli spotkać się z całą swoją rodziną w spokoju, w radości, a przede wszystkim w zdrowiu.
Wiary, co góry przynosi, nadziei, która nie gaśnie, miłości w każdej ilości. Niech te święta będą wyjątkowe, a prezenty odlotowe.
A w nowym roku życzymy samych szczęśliwych chwil, wszelkiej pomyślności i przede wszystkim zdrowia.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!